Peugeot dwieście osiem, wymiana filtra kabinowego. Tutaj są dwa, jeden mniejszy, drugi większy. Znajdują się tutaj. Tu mamy trzy takie o, zaczepy i wyciągamy taką maskownicę. I filtry są tutaj. Odpinamy tutaj, jed-, odpychamy w tą stronę i otwieramy sobie tak. I tu tak samo odpychamy sobie i otwieramy tak. No i wyciągamy pierwszy. No, kwalifikował się już do wymiany. I drugi ciągniemy sobie w tą stronę. O, jest jak w Tetrisie. I mamy drugi, ten mniejszy. No i teraz wkładamy sobie nowe, zamykamy to wszystko i zrobione. No jest różnica między starymi a nowymi. Najpierw ten mniejszy. Airflow musi być w dół. O, a najpierw sobie wepchnę tam, potem tu. O, o, ładnie doszedł. I teraz ten większy. Tak. Dobra, zamykamy klapkę i gotowe. Zakładamy maskownicę. Dobra, złożę to sobie na spokojnie, jak wyłączę kamerę. Oj, bo jeszcze połamę, a już widać, jak to, jak to się robi.